Siemanko, z tej strony Janek, jesteście na kanale ZyjZpasji. Ponad dwa lata temu zbudowałem na swojej działce saunę ogrodową. Dlaczego? Dlatego, że jak byłem w Skandynawii, a dokładnie w Szwecji, zakochałem się w saunowaniu. Pierwszy raz zobaczyłem, jak wygląda konstrukcja takiej sauny w Szwecji i zapragnąłem zbudować dla siebie, dla celów prywatnych również taką saunę. I budując taką saunę, postanowiłem, że nagram filmik, ponieważ na polskim YouTubie było jak na lekarstwo filmików, w jaki sposób wykonać saunę ogrodową. I nagrałem taki filmik ponad dwa lata temu. Do dziś dnia jest to film numer jeden na moim kanale, na który Was serdecznie odsyłam. Jest w opisie tego shortsa. Tak naprawdę ten shorts ma Was naprowadzić na ten właśnie film. Mam nadzieję, że wiele osób skorzysta z moich rad i zbuduje własnoręcznie saunę, bo satysfakcja z takiego projektu, możecie mi wierzyć, że jest bardzo, bardzo duża. A tymczasem życzę wszystkim miłego popołudnia, w zasadzie dobrego wieczoru i pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam do subskrybowania. W przyszłości będą również inne projekty, ale najpierw muszę troszeczkę zadbać o zdrowie. A tymczasem wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!